No, więc siema, to ja, Kokos. Już nie wiem, który raz nagrywam ten odcinek, ale naprawdę przepraszam was, że nie jadę od samego początku, tylko już jak jadę, oczywiście, ocie, no wiecie o co chodzi, ale nagrywam już odcinek szósty, może siódmy już raz. Cały czas mi ktoś wchodzi do pokoju, więc bardzo was za to przepraszam, że kurwa, że tak właśnie od, od tego momentu zaczynam dopiero nagrywać, ale no mam ciężką sytuację, po prostu cały czas mi mama wchodzi, jak nie z czymś, to z kotem mi weszła i tak, no wiecie o co chodzi. No, więc wracając y, do już normalnego tematu, gramy dzisiaj w E T S a, Euro Truck Simulator dwa. O, odkryto nowe miasto, zarąbiście. O, za szybko. Kurde. O, dobra, udało się. Co? Ja miałem tam jechać? O Jezu. Czy tutaj miałem jechać? A, już nie wiem. Zobaczmy na mapie. A nie, tutaj miałem, to dobrze. No, więc wiecie. Po prostu gramy sobie w E T S a dzisiaj. Yy, na luzie odcinek oczywiście. O, fajnie. To, to dealerów ciężarówek od Mana. Bardzo cieszy mnie to. Mm, no już... No dobra. E T S oczywiście, jak, jak wiecie. Na pewno nie wiecie, bo robię już to któryś raz ten odcinek, więc nie możecie już jeszcze wiedzieć. E T S, z E T S-a będzie seria. Mm, tak, zrobię serię z E T S-a. Będzie to seria, w której przechodzę ogólnie E T S-a od zera do <laughs> milionera. Więc wiecie. Będę jeździł, zarabiał i tak dalej, więc wiecie. Zrobię taką seryjkę w E T S-ku, ale oczywiście też będę mapę bardzo zwiedzał, bo to jest oczywiście najważniejsze w E T S-ie. Zrobimy se jakąś jeszcze jedną, jakąś krótką trasę, bo to szczerze było za długie. I spróbujmy wjechać z tą, tą dużą przyczepą tutaj na miejsce. Dobra, cyk. Dobra, wstecz. I cyk. Spróbujmy tu wjechać, spróbujmy. Oczywiście będę próbował w E T S-a grać jak najbardziej realnie, żeby nie było, że robię coś źle i tak dalej. Ojej, dobra, jedyneczka. Można wyprostować.
Bardzo krzywo jest. Cyk. Teraz tak, cyk. Tutaj krzywo jeździ, nie? Nie umiem tu wjechać, bo jestem przyjebany. Dobra, teraz wsteczny. I rura. Oczywiście myślicie, czemu akurat Papysik nagrywa E T S-a dzisiaj, a na przykład nie sąsiadów? Bo po pierwsze mam nowy komputer i chciałem w końcu coś nagrać na kanał, nie tylko sąsiadów oczywiście, ale też jakieś inne gry. Bo ten kanał nie będzie oczywiście, będą sąsiedzi też. Kurde, o, dobra, udało się. Będą też sąsiedzi na kanale, ale po prostu... Po prostu nie będzie ich tak, znaczy no będą sąsiedzi oczywiście na kanale, ale nie będzie już ich tak dużo, bo chciałem bardziej ładunek o wysokiej wartości zastosuj. Dobra. E, bardziej zrobimy jeszcze jedno zlecenie, żeby nie było, że robię jakieś krótkie, znaczy, że robię takie krótkie, bo no. E, więc tak. Po prostu, no będą też live'y z E T S-a, to na pewno. Mm, ja be-, mm, oczywiście będą też sąsiedzi, bo wracam, już się plączę trochę w słowach. Oczywiście będą też sąsiedzi, ale już nie będzie ich tak dużo jak wcześniej oczywiście. Znaczy, no dobra, wiecie o co chodzi. No. I tak będzie. Po prostu jakąś krótką trasę. A, dobra, to weźmy. <coughs> Oj, przepraszam. Mam lekki kaszelek. No, no. Teraz tak. Nie wiem, o czym mówiłem, więc będę się powtarzał. Bardzo was za to przepraszam, ale po prostu jestem podjarany, że robię jakiś nowy odcinek na kanał. Mm. Więc no. Eee, w tą stronę, czy w którą tej chwili? W którą tu się wyjeżdża? W tamtą. Dobra, to ja tu nawrócę. O, jedziemy Iveco. Bardzo fajna. Oj, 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 oj. Dobra, trzeba wsteczne włączyć. I styknie. I jedyneczka. Znaczy, trójeczka. Dobra, i jedziemy. Robimy małą trasę, naprawdę. Yy, no i tak, żeby się dopowiedzieć jeszcze o E T S i tak dalej.
E, żeby się dopowiedzieć, to tak. Będą live Z S A. W, najczęściej będą, będą odcinki najczęściej, najczęściej w soboty. E, w soboty, bo w soboty będę miał najwięcej czasu. E, czasami jak nie będę miał i będę wiedział, to nagram odcinek wcześniej i po prostu wrzucę go w sobotę. Ale odcinki i live'y nie będą regularnie, tak wiecie, będą o różnej godzinie i tak dalej. No, tak samo pojawi się seria z Minecrafta, yy, też taka, ale nie, nie, seria z Minecrafta, no możliwe, że się też pojawi, ale na pewno będzie grane na Minecrafcie trochę, ale nie będzie jakiejś chyba wedle mnie serii, ale może. Już kurwa mać. Przepraszam za słownictwo, ale już nie wytrzymuję. Nie umiem jeździć w tym E T S-ie. Ale dobra. No, będzie jakieś tam pewno live'y też z Minecrafta będą. Zależy, co będziecie chcieli. Możemy, można zrobić też odcinki z hmm, five M A, tak, five M A. Mam y, G T A pięć, mm, już oczywiście, już mi działa wszystko. No, na nowym komputerze to śmiga ładnie. Więc wiecie. Można zrobić, nie wiem, na przykład jeszcze z farminga, o właśnie, farminga zrobić jakiś odcinek. Może nawet, może nawet jeszcze i dzisiaj nagram i a w, jutro może, nie, no jutro nie, ale za tydzień może wstawię, więc wiecie. Co tydzień, w sobotę, będzie dobrze. Wedle mnie to bardzo dobry, dobry czas jest pomiędzy właśnie w soboty. I no, muszę trochę uważać, żeby jeździć w miarę tak normalnie. Ojej, o, uda mi się, uda mi się bez tego. No. No będą tak. Będą takie seryjki z farminga, na przykład no tu będzie z Eurotrucka, jak będę przechodził od zera do milionera. Też taki cusik, yy, będę ogólnie przechodził tak całą grę. Więc wiecie, będzie fajnie, wedle mnie. A, tak sądzę. No i wedle mnie no to zależy, bo czasami odcinek może być w sobotę, a czasami mogą być dwa w tygodniu, więc wiecie, to będzie różnie. Zależy, <laughs> zależy jak będzie mi się chciał nagrywać, bo to zależy od mojego, wiecie, przyłożenia się do tego. Więc no. E, no i chyba to tyle, jak co miałem do powiedzenia. Zrobimy do końca ten, tą trasę i zakończę odcinek.
Bo przecież to <laughs> nie będę kończył w środku trasy oczywiście. No. Jak tam mija wam weekend? Napiszcie w komentarzach, jak weekend ma, wam mija. Mam nadzieję, że bardzo fajnie. Mi akurat zarąbiście. Jutro jadę do taty na grilla, to hehe, będzie fajnie. No, mówiłem to oczywiście, wszystko to, co mówię teraz, mówiłem w poprzednich, w tamtejszych odcinkach, co próbowałem to nagrać oczywiście, ale mama mi nie pozwoliła, cały czas mi się do pokoju wpierniczała. No, ale dobra, nieważne z tym. Może tak samo, wiecie, dostałem mm, komputer, ja dołożyłem oczywiście tysiąc, moja mama po pięćset i tata też po pięćset, czyli za dwa tysiące kupiłem komputer. I wczoraj miałem ko-, bierzmowanie, tak, tak samo jak mój kolega Neko. Hmm. Wiecie który? Pewnie go znacie. No, ale dobra. No i wiecie, ja dostałem od wuja stówkę, więc no, hmm, na co by to przeznaczyć? No tak, no przecież klawiaturę mi już powoli szlak trafia. No to mamy klawiaturkę bardzo ładną. E, podświetlaną w końcu, hehe. W końcu, po tylu latach. <laughs> No, ale powiem wam, że naprawdę cieszę się i z zakupu komputera, i oczywiście z klawiatury, bo naprawdę są ładne. Więc no. Na pewno, mówię wam, na pewno będzie y, seria z E T S-a. Z Farminga nie jestem pewien, ale no też powinna być. A z Minecrafta serii chyba nie będzie, ale może będą na live'ach Minecrafty, więc wiecie. Jak, jak, jak coś, to na przykład można zrobić harmonogram, że zaczynamy na przykład live'a o piętnastej, albo coś, albo później trochę, na przykład o szesnastej, o tak powiedzmy. O szesnastej zaczynamy live'a, do siedemnastej trzydzieści gramy w E T S-a i później wy wybieracie następną grę, w którą mamy zagrać i wtedy gramy do osiemnastej trzydzieści, nie? Znaczy, no osiemnastej, no do, do dziewiętnastej już liczmy, dobra. Do dziewiętnastej, wtedy będziemy grać w następną grę. I od dziewiętnastej będziecie mówić, jaką następną grę. Na przykład, yy, wiecie, szesnasta do siedemnastej trzydzieści będzie E T S, yy, to od siedemnastej trzydzieści do dziewiętnastej będzie na przykład te farming, już tak powiedzmy. Oj, dobra, Łe, nie wykręcę! A, kurwa. Oj, nie udało się. Dobra, nieważne, nic nie było, nic nie widzieliście. E, no i na przykład to farming i od wtedy dziewiętnastej do dwudziestej będzie na przykład Minecraft czy coś takiego, wiecie o co chodzi. Więc szczerze to wy decydujecie o następnych grach, jakie będę grał. Na przykład powiedzcie, z czego mam zrobić serię oprócz E T S-a. No naprawdę farming mnie przekonuje, ale nie jestem pewien, bo na pewno to będzie seria na modach, <laughs> na polskich modach oczywiście.
Bo bez tego to ani rusz. Oczywiście możecie tak, możecie mi wybrać mapę do farminga, możecie posyłać wszystkie, jakie chcecie mody na farmingu w komentarzach albo na mój e-mail. E-mail podam w komentarzu, jak ten, jak będziecie ten mi o tym mówić. No, o mapkach. Naprawdę, mówcie, naprawdę nie wstydźcie się. Napiszcie w komentarzu, na przykład ja napiszę w opisie e-mail, na który macie wysłać i mapki, i różne jako mody, oczywiście, bo mam nadzieję, że farming też wam się podoba, siedemnastka. Bardzo chętnie bym nagrał może i dziewiętnastkę farminga, ale jest taki mały problem, że po pierwsze nie mam na niego kasy, a po drugie, no szczerze wolę sobie pograć w dopracowaną grę, niż w grę, która jeszcze ma wciul, wciul jeszcze trochę błędów, więc no wiecie, o co chodzi. Dobra, jeszcze raz robimy to, co miałem zrobić. Dobra, no. Więc naprawdę wysyłajcie, będzie wszystko fajnie i po prostu mówcie, czy robimy serię z farminga, bo ja jestem za, żeby zrobić serię właśnie z farminga. Naprawdę siedemnastki oczywiście, bo nie dziewiętnastki, na dziewiętnastkę mnie stać. No i w końcu, szczerze, w końcu jakiś normalny odcinek na kanale Lukasika. Nie tylko z sąsiadem. Sąsiadami. Aż trochę ciężko przyczepą tu wjechać, bo nie umiem jeździć tym E T S ku. O, idealnie. Dobrze. No to, to wiecie, to już koniec odcinka. Mówię wam. Wysyłajcie mapy i tak dalej. I będzie wszystko fajnie. To dziękuję za obejrzenie i do następnego. Trzymajcie się. Cześć.